Przed Państwem Olga Radwan.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dziewczyna z Wołomina. Tu się urodziła, tu chodziła do szkół, tu wychowała. Z Wołomina wyjechała w świat, robiła karierę, chociażby w modelingu, i postanowiła wrócić. No i właśnie ten powrót jest fascynujący. A chciałbym się zapytać, jak to możliwe, że tak atrakcyjna kobieta, młoda, z wielkimi perspektywami na przyszłość, decyduje się wrócić do małego podwarszawskiego miasta i zaczynać jakby wszystko od nowa?
Czy od nowa, nie wiem, natomiast z innej perspektywy na pewno. Bo mój powrót to było jakby wiele składowych, to było wiele czynników, które się do tego przyczyniło, ale jednym z głównych powodów to była obserwacja tego, co się dzieje na Węgrzech.
Samorządowej.
Jak poobserwowałam sobie to społeczeństwo i ludzi, którzy są przecudowni naprawdę, natomiast polityka i to, co takie powolne ograbianie ludzi z wolności obywatelskiej, z demokracji, no przykro było patrzeć. I tak we mnie się w sercu tak się zapaliło taka iskra, że kurczę, ja tak nie chcę. Ja nie chcę, po prostu mam żywy przykład, jak ci ludzie się zachowują, jak im jest przykro, jak są bezsilni. No i patrzyłam na to, co się dzieje w Polsce i troszeczkę tak jak w lustrze widziałam, że no, sytuacja jest podobna. Dlatego to był jeden z głównych powodów, że postanowiłam wrócić, spojrzeć na tą naszą małą ojczyznę troszeczkę innymi oczami, no i zacząć działać.
Bo tu trzeba wszystkim powiedzieć, że Olga, mieszkając jeszcze w Polsce, zajmowała się modelingiem.
Tak, tak.
Trochę świata zwiedziłaś, pracowałaś dla najlepszych i najbardziej renomowanych agencji modelingu na świecie.
Zgadza się, tak.
Tak jak wcześniej powiedziałaś, nie byłaś tylko w Stanach i w Japonii.
Tak.
No oprócz tego masz bardzo ciekawe wykształcenie, bo ten twój długoletni wyjazd zagraniczny, czyli Węgry, nie był przypadkowy. Ty jesteś absolwentką Uniwersytetu Warszawskiego i hungarystyki.
Zgadza się, tak, tak. Skończyłam filologię węgierską na Uniwersytecie Warszawskim.
Skąd pomysł, żeby młoda dziewczyna studiowała hungarystykę?
Powiem szczerze, że to był, ja wiem, że to jest bardzo oryginalny pomysł i stąd też mi się to spodobało. Natomiast jak zrobiłam maturę, w tak młodym wieku było mi ciężko w ogóle się określić, co ja tak naprawdę chcę robić w życiu. Więc stwierdziłam, że zacznę uczyć się jakiegoś języka, no bo to zawsze zostanie ze mną, nie wiadomo kiedy mi się przyda, natomiast później będę w stanie zadecydować, co ja w ogóle w życiu chcę robić tak konkretnie, w którą stronę ja skręcę. No i tak padło na węgierski. Kiedyś byłam w Budapeszcie, bardzo mi się spodobało, język dziwny, więc dla mnie to było mocne, trudny, bardzo trudny.
Trudny.
Dla mnie to było mocne wyzwanie, natomiast Przyjemne, przyjemne, tak. I powiem szczerze, że miałam kilka sytuacji takich, że ten język mi pomógł. To chociażby, nie wiem, na kontraktach jak wyjeżdżałam, spotkałam Węgierki, które między sobą rozmawiały i ja nagle wtrąciłam parę słów, to od razu się przyjaźń zawiązała, no bo to jest jednak niszowy język, nie każdy obcokrajowiec w nim mówi i były fajne sytuacje z tego się rodziły, także
Szybko po studiach wyjechałaś do Budapesztu?
nie, po studiach zajęłam się modelingiem, więc latałam po świecie. Później wróciłam na chwilkę do domu, ale właśnie pojawił się pomysł tego, żeby nie zatracić tej nauki języka, to czemu nie spróbować i nie wyjechać do Budapesztu? I tam zaczęłam studia.
Właśnie, tam zaczęłaś równie ciekawe studia, reżyserię.
Tak, reżyserię i produkcję filmową, zgadza się.
Czyli filmówka węgierska.
Tak, tak.
Pracowałaś w zawodzie?
Tak, przez chwilę tak. Na początku jako asystent, też filmy dyplomowe, to tak, jak najbardziej. Przy reklamach. Natomiast na moje nieszczęście zaraz po skończeniu studiów wybuchł COVID, wybuchła pandemia, także ciężko było o pracę, no, ale doświadczenie zostaje i taka sposób kreatywnego myślenia myślę, że zawsze zostanie ze mną.
To w czasie tego COVID-u podjęłaś decyzję, że wracasz do Polski?
To już się zaczęło tak ten pomysł rodzić.
Ale i Węgry się zmieniały chyba w tym czasie.
Węgry się bardzo zmieniały, tak. No, bo kolejne wybory wygrane przez frakcję Orbana Viktora no, też się przyczyniły do tych zmian takich politycznych na Węgrzech, do zmian społecznych. To ja też obserwowałam sobie z boku, jak to wygląda i tak, zmieniły się niestety. Tak, ludzie się nie zmienili, natomiast polityka na pewno. I szkoda tych ludzi, naprawdę szkoda tych ludzi, bo to są przecudowni ludzie.
Hungarystyka to faktycznie jest wyzwanie, ale ty jeszcze zajmowałaś się jedną dziedziną, która też jest wyzwaniem dla młodej dziewczyny. Niebieski pas?
Tak, zgadza się. W brazylijskim jiu-jitsu, tak.
Brazylijskie? Co cię motywowało, żeby się zająć takim rodzajem sportu?
Ja zawsze chciałam spróbować sztuk walki, bo uważam, że to uczy przede wszystkim szacunku do drugiej osoby, to takiej dyscypliny uczy i to jest coś też takiego niestandardowego. To tak jak mój wybór języka węgierskiego też był niestandardowy, tak i tutaj ten sport jakoś... Ja w ogóle chciałam od dziecka trenować judo, natomiast to judo, tak jak się konsultowałam, jest sportem, który najlepiej trenować od takiego małego. Oczywiście nie jest to zakazane dla dorosłych, natomiast najlepsze efekty się osiąga no, od takiego małego. No ja już byłam dorosła, więc było ciężko, natomiast też znaleźć sekcję judo dla osób dorosłych, początkujących nie było takie proste. Są takie sekcje, nawet to nie było proste.
Ale po rozmowie właśnie czy z trenerami, czy z klubami sportowymi tak mi podpowiedzieli, żeby spróbować w tym brazylijskim jiu-jitsu, bo tu akurat jest udowodnione, że w każdym wieku można zacząć i osiągać sukcesy i tak zaczęłam. No, bo to jest przepiękny sport. Mówi się o nim, że to są takie ludzkie szachy i to faktycznie tak jest. To jest połączenie jakby myślenia i reagowania z motoryką ciała i jakby no to jest naprawdę przepiękny, przepiękny sport. Wygląda brutalnie, natomiast nie jest, jest bardzo bezpieczny.
Twoja cecha to oryginalność.
Tak, myślę, że tak. Myślę, że tak.
Zawsze idziesz wybraną przez siebie drogą?
Tak, staram się. Nie zawsze byłam tego świadoma, bo niestety to się już teraz zmienia, natomiast takie mam obserwacje, że to, co jest inne, to często jest tak postrzegane przez nas wszystkich, że to jest coś gorszego, może coś złego. Natomiast ja zawsze miałam chęć, żeby się przekonać, czy faktycznie ta inność jest zła. I w moim przypadku absolutnie nie. Absolutnie nie. I to jest chyba taka moja droga. Ja nie mówię, że we wszystkim, natomiast tak jak sobie analizuję, to tak wychodzi, że ta oryginalność i inność to jest coś takiego mojego i w sumie bardzo mi z tym dobrze.
Sama łączysz te życiowe kropki, prawda?
Tak, tak,
I mkniesz do celu.
tak.
No to kolejne pytanie, w zasadzie to, od czego powinniśmy zacząć. Proszę mi wytłumaczyć, dlaczego młoda, atrakcyjna dziewczyna, która robi karierę nie tylko w Polsce, która może bardzo dobrze zarabiać, jak zakładam, decyduje się do tego, żeby spróbować sił w samorządzie.
No i tutaj nie trzeba jakby ukrywać tego faktu, że ja jestem wychowana przez samorządowca z krwi i kości, więc ten samorząd od dziecka był dla mnie czymś naturalnym po prostu.
On był zawsze, tak jak zupa pomidorowa.
On był zawsze. Zgadza się, zgadza się. Tak, tak. Akurat moja ulubiona zupa, także tak, tak. No gdzieś tam te wartości typu służebność i to, żeby robić, żeby działać, ta sprawczość, to dla mnie jakby w domu u nas to było na porządku dziennym. To było coś normalnego, więc jakby to nie jest dla mnie, tu akurat to nie jest dla mnie nic innego, o tak.
No tak, ale samorząd, tak obserwując mamę, bo twoja mama jest burmistrzem Wołomina, obserwując mamę, to nie jest tak zawsze, że przychodzi do domu uspokojona i zadowolona z sukcesów, bo są takie dni, kiedy ma, mówiąc delikatnie, wszystkiego dość, napięcia, stresy, emocje, czyli znałaś obydwie strony bycia w samorządzie.
Tak, powiem tak, znałam obydwie strony bycia w samorządzie, czyli te takie merytoryczne, ale te ludzkie też. I to powiem szczerze, że to jest piękne. No tak, to jest też ta podstawa, o której my często zapominamy, że ten samorząd nam się wydaje taki Mocno merytoryczny i taki mocno stricte prawny może, tak? Ale no, nie zapominajmy, że samorząd to ludzie, prawda? To jest przede wszystkim my, przede wszystkim mieszkańcy i przede wszystkim ludzie. I to myślę, no pokusiłabym się o takie stwierdzenie, że to jest sukces też mojej mamy, że ona zawsze z tej ludzkiej strony też do tego podchodzi.
Był jakiś taki moment przełomowy, który spowodował to, że twoja decyzja jest taka, wchodzę w to? Czy to się rodziło sukcesywnie i stało się, jak się stało?
Myślę, że to się rodziło sukcesywnie, nie było takiego jednego momentu, że ja nagle, o tak. Natomiast to znowu wrócę do tych Węgier. Tak jak obserwowałam to, co się działo na Węgrzech, między innymi z samorządami, no bo jednak ten samorząd był mi bliski, więc będąc tam, no to było naturalne, że się przyglądałam też tej strukturze.
No tak.
Tam po zmianie konstytucji zabrano długi, czyli rząd przejął długi samorządowe, ale wraz, i to było jakby no, piękny zabieg, tak? Natomiast wraz z tymi długami kompetencje samorządów zostały przejęte. Czyli tak na dobrą sprawę te samorządy nie mogą zrobić nic.
Ubezwłasnowolniono.
Dokładnie, czyli jeśli samorządy nie mogą zrobić nic, to ludzie, mieszkańcy, bo to jest ten nasz najniższy szczebel, który dotyka nas jakby najbliżej, tak?
To wtedy zauważyłaś różnicę między samorządem w Polsce a samorządem tam.
Tak.
Dobrze, ale ty idziesz swoją drogą. Ty pracujesz na siebie. W związku z tym pytanie, bo mama startowała do urzędu burmistrza, na stanowisko burmistrza, a ty podjęłaś decyzję o tym, że będziesz startowała w wyborach do Rady Powiatu Wołomińskiego.
Tak.
Czyli zaczęłaś pracę dla siebie.
Zgadza się.
Nie było łatwiej startować do gminy? Nazwiska te same. Myślę, że mama by pociągnęła listę, wchodzisz automatycznie bez żadnego problemu. A tu decyzja, która przynajmniej dla wielu mogła być lekkim zaskoczeniem.
Możliwe. Ja myślę, że właśnie to była główny powód, to był ten, że ja wybieram swoją ścieżkę, tak? Bo ja nie jestem moją mamą. Jesteśmy odrębnymi jednostkami, my się wspieramy nawzajem i współpracujemy ze sobą, czerpiemy od siebie nawzajem, natomiast no, jesteśmy innymi osobami i to też...
Ale wybrałaś drogę pod górę.
A czemu?
Dlatego, bo poprzednie lata, poprzednie 5 lat wiązane były z całkowicie innym ugrupowaniem, które rządziło w starostwie.
Zgadza się.
I to była taka hermetyczna bańka i wydawać by się mogło przed wyborami, że to nie jest do zmiany.
No właśnie, wydawać by się mogło, ale tutaj warto próbować, bo udało się. Udało się.
Czyli lubisz walkę.
Nie walkę, lubię działać. Walczyć, może walczyć nie do końca, bo jak tak nawet to zwykłe słowo walka to nam się kojarzy z czymś takim.
Rywalizację.
Rywalizacja to no już prędzej.
No i się okazało, że sukces.
Tak.
Prawie 1500 głosów?
Prawie 1500 głosów, tak.
Drugi wynik w powiecie?
Nie w powiecie, w naszym okręgu.
W waszym okręgu, tak? To jest nieco gorszy od obecnego starosty, ale lepszy od byłego wicestarosty. To buduje?
Tak, to bardzo buduje, szczególnie jako ta świeża osoba, to jest bardzo budujące. Natomiast nie ukrywam, że to się łączy z ogromną odpowiedzialnością, no bo to jednak pokazuje, że ludzie, którzy na mnie zagłosowali, no to dali mi kredyt zaufania i chcą, żebym ja w ich imieniu ich reprezentowała, więc to jest jednak prawie 1500 osób, to jest ogromna odpowiedzialność.
A jak myślisz, dlaczego na ciebie głosowano?
To już trzeba by było porozmawiać z tymi ludźmi.
Młodość?
Może, że młodość, może inne spojrzenie na te problemy, które już istnieją, może chęć działania. Tak myślę.
10% nazwiska?
Możliwe.
Nie więcej. Osobowość?
Też myślę. Myślę, że też.
Bo ty przed wyborami miałaś dużo spotkań.
Tak.
Spotykałaś się z ludźmi różnymi, młodszymi, starszymi.
Oczywiście, tak, jak najbardziej. Jak najbardziej. Zawsze, no to jest to, co jakby nauczyłam się od mamy, że to jest rozmowa, to jest podstawa.
Dobrze. Wchodzisz jako nowy człowiek do samorządu powiatowego i zostajesz wybrana wiceprzewodniczącą Rady. Wyzwanie, z którym nie miałaś jak dotąd nic do czynienia. Bałaś się?
Zawsze się pojawia taki, myślę, że strach czy lęk, natomiast w moim przypadku to jest bardzo motywujące, bo to jest szansa.
Strach. Motywacja do działania.
Oczywiście, jak najbardziej. No tutaj tu jakby dostaje się gotową receptę i nic, tylko działać, tak? Tu nie ma innego wyjścia.
Otwarty zeszyt z pustymi kartkami. Od ciebie zależy, jak go zapiszesz.
Co ja tam napiszę? Dokładnie tak, dokładnie tak.
A jak chcesz go zapisać?
No mam nadzieję, że dobrze, ale chcę przede wszystkim w tym wszystkim chcę pozostać sobą, to na pewno. No i chcę działać na rzecz mieszkańców przede wszystkim, tak?
A trzy rzeczy, które mogłabyś wymienić jako swoje priorytety w Radzie Powiatu?
Tak, chciałabym się zaopiekować szpitalem naszym powiatowym, no bo jednak ta sytuacja to jest bardzo złożona i kompleksowa, bo tam to nie jest jedyny problem do rozwiązania, natomiast uważam, że
Nie mówimy o budynku, tylko mówimy o tym, co jest wewnątrz.
w ogóle, tak. No i też kadra lekarska.
Pracownicy.
Dokładnie, dokładnie tak. Ja uważam, że pisanie petycji czy tworzenie wydarzeń na Facebooku to jest jakby fajny pomysł, natomiast to nie rozwiązuje problemu. Tutaj trzeba działać.
Twoje działanie, przed chwilą powiedziałem.
Tak, tak.
Co jeszcze oprócz szpitala?
Chciałabym zwrócić uwagę na język debaty publicznej, czyli na wszechobecne zjawisko, no niestety bardzo niefajne, ale na ten hejt, z którym się mierzymy wszędzie.
Z którym się zmierzyłaś osobiście.
Również ja, tak.
Dotknął cię.
Dotknął, tak.
Tak.
Co jeszcze oprócz tego?
Też chciałabym się skupić na działaniach profilaktycznych.
To znaczy?
To znaczy, żeby udostępnić mieszkańcom bezpłatne bądź lekko płatne badania profilaktyczne, bo uważam, że żyjemy w takim pędzie i w takim społeczeństwie, które zapomina o tym, żeby przejść się do lekarza, tylko idziemy do lekarza wtedy, kiedy nas coś już boli, kiedy już jest, no nie chcę powiedzieć za późno, natomiast kiedy już ten problem się pojawia. I chciałabym przybliżyć nam wszystkim możliwość skorzystania z badań profilaktycznych. To już jest jakby szerokie spektrum, to jakby też będziemy rozmawiać z mieszkańcami, na co jest potrzeba, natomiast to tak się mówi, jak czym skorupka za młodu, to później się człowiek przyzwyczaja do tego. Także jeśli my damy ten wachlarz możliwości ludziom, mam nadzieję, będą z nich korzystać i nie jedno życie będziemy w stanie uratować.
Dobrze, no to teraz przejdźmy tak, no bo już jesteś w tym powiecie. Co prawda odbyła się raptem jedna sesja. No i gdzieś wypływa informacja o tym, że podjęłaś decyzję o chęci udziału w wyborach do Europarlamentu. Okręg numer 4, lista numer 5, pozycja numer 10.
Zgadza się, ostatnie miejsce.
A na tej liście same tuzy. I teraz kwestia, gdybym zapytał szczerze, że idziesz dlatego, że cię proszono, czy idziesz, bo chcesz się sprawdzić, dodatkowo sprawdzić. Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Pojawiła się taka propozycja, w moim mniemaniu to jest propozycja nie do odrzucenia.
Propozycja z partii, której, bo jesteś członkinią Platformy Obywatelskiej.
Z partii, tak, zgadza się. I pojawiła się propozycja od Koalicji Obywatelskiej startu do Europarlamentu. I uważam, że gdybym odrzuciła tę propozycję, to myślę, że chyba bym przeżywała to długo, że jednak nie skorzystałam z szansy. Myślę, że to jest szansa dla nas wszystkich. Nie było jeszcze osoby z Wołomina, która startowała do Europarlamentu.
Właśnie, pierwsza, kobieta, młoda.
To prawda, kobieta, dokładnie. I myślę, że to jest w ogóle dla mnie ogromna nobilitacja, wyróżnienie.
Wyróżnienie.
Zgadza się, że z takimi osobami ja mam zaszczyt być na liście. Ale to mnie bardzo mocno motywuje, bo to jest też, tak w moim mniemaniu, to jest taka przestrzeń na to, że jednak jest potrzeba tego świeżego spojrzenia, tych młodych ludzi, tej innej perspektywy. No dostałam jakby możliwość tej przestrzeni, tak? Czyli mogę się sprawdzić. No, miejmy nadzieję, że będzie dobrze, jest o co powalczyć. To nie jest tak, że ja sobie bawię się tym, bo naprawdę do tego podchodzę poważnie, bo to są poważne sprawy. Tutaj nie ma miejsca na zabawę.
Zaangażowałaś się mocno w tą kampanię.
Tak.
Ale masz ku temu wielkie szanse, żeby uzyskać bardzo dobry wynik. Angielski znasz, poruszasz się dobrze wśród osób związanych z polityką i z samorządem.
Możesz liczyć na wsparcie przyjaciół i znajomych.
Tak, jak najbardziej bardzo dziękuję za to wsparcie. To jest naprawdę cenne, bo to jest moim zdaniem więcej niż połowa sukcesu. Jeśli są przy kimś ludzie, którzy bardzo wspierają, to jest naprawdę więcej niż połowa sukcesu.
Masz już ściśle określony własny program?
Powiem tak, jeśli chodzi o Europarlament, to tutaj nie da się mieć ściśle określonego programu, bo to jest przede wszystkim współpraca, tak?
Zdaję sobie sprawę.
To będzie...
Tak, nie idziesz jako Olga Radwan, tylko idziesz jako ugrupowanie polityczne, a i będziesz jakimś trybiczkiem.
Zgadza się, natomiast ja mogę postulować niektóre pomysły, to jak najbardziej, natomiast tu trzeba właśnie wyjaśnić, że to nie jest tak, że ja wyjdę, wypiszę sobie w punktach, co ja chcę zrobić, bo to nie tak wygląda. To jest, my jako Polska będziemy mieć 53 mandaty, więc my będziemy musieli wspólnie wypracować to stanowisko, żeby nie zapomnieć o interesach Polski, żeby ten głos Polski był jak najbardziej słyszalny i silny. No i musimy razem nauczyć się współpracować, bo to nie jest tak, że jeden, teraz będzie 720 posłów w nadchodzącej kadencji, to nie jest tak, że jedna osoba podniesie rękę i nagle zmieni cały świat. Byłoby przepięknie, gdyby tak można było, albo i nie, bo to zależy, z której strony patrzeć, natomiast tu trzeba współpracować.
Tak jak powiedziałeś, 720 parlamentarzystów, 53 z Polski, czyli masz trudną listę.
Moja lista jest jedną z najmocniejszych list, to prawda, natomiast tak jak mówię, to jest dla mnie mocno motywujące i już sama obecność na tej liście to jest ogromne wyróżnienie i ogromna nobilitacja.
Zakładając, że dostajesz się do Brukseli, już jesteś na sali plenarnej. W jakiej komisji chciałabyś pracować?
Na pewno w Komisji Praw Człowieka.
Mhm. Dlaczego?
Bo ja bym znowu tutaj chciała poruszyć ten temat hejtu.
Cały czas. Mocno cię bolał ten, którego sama był skierowany przeciwko tobie?
Powiem szczerze, to był skierowany, to jest cały czas skierowany i przeciwko mnie, i przeciwko mamie, i przeciwko całej mojej rodzinie. To boli, oczywiście, że tak, natomiast ja nie skupiam się na tym bólu, bo jakby nie na tym stricte, co tam do mnie wypisują, czy co jakby chcą mi przekazać. Bardziej boli mnie to, że ja jako jednostka jestem troszeczkę bezsilna. Ja w tym momencie też się mierzę jakby z systemem, że są procedury i tak dalej, to wszystko rozumiem. Natomiast gdyby nie rodzina, no to mogłoby być różnie. No ale ja sobie z tym poradziłam, ja jestem dorosła, prawda? I jakby jakoś sobie z tym radzę, jest dobrze. Natomiast tak jak się postawiłam w sytuacji kogoś, kto, nie wiem, chodzi do szkoły, czy dzieci, czy w ogóle innej osoby, no to ja nie wiem, czy ta osoba jest w stanie sobie poradzić. Ja tutaj chciałabym być tym głosem właśnie tych osób, które sobie nie radzą albo nie mówią o tym, żeby ten temat nagłaśniać, bo to jest, no jak zamieciemy coś pod dywan, to nie znaczy, że to znika, prawda? To cały czas jest, tylko pod spodem.
Z tego, co mówisz, jesteś silną euroentuzjastką.
Jestem euroentuzjastką jak najbardziej, natomiast tu bym chciała zaznaczyć, żebyśmy nie kategoryzowali w ogóle wszystkich jakby tworów, a szczególnie Unii Europejskiej, że to jest coś idealnego, no bo to nie jest utopia.
Czyli mocno stąpasz po ziemi.
Staram się, staram się. Nie ma tworów idealnych po prostu. My się musimy nauczyć tutaj i dawać, i czerpać, prawda? No to jest tak, na tym polega współpraca każda, czy koalicja, czy w ogóle jakakolwiek współpraca polega na dialogu i na tym wypracowaniu, nie zapominaniu o tym, co my chcemy wnieść i dać, ale to nie jest tak, że w Unii Europejskiej jest sama tylko Polska i cała Unia będzie patrzeć, co ma Polska do powiedzenia. My dążymy do tego, żeby nasz głos był silny i był szanowany i żeby było tak, żeby w tej Unii wszystkie sprawy były jakby rozpatrywane łącznie z interesem Polski. Natomiast nie zapominajmy o tym, że tam są też inne państwa i to o to chodzi we wspólnocie, prawda?
Czyli to musi być taka wymiana, że my bierzemy, ale my dajemy.
No tak, ale to, co możemy dać, to jest właśnie ten silny głos demokracji, praworządności. To my stoimy na straży od wielu, wielu lat. No troszeczkę przez ostatnie 8 lat poprzedniego rządu troszeczkę nam ta praworządność, powiem szczerze, no nie do końca wychodziła, ale tutaj znowu ta Unia Europejska stanęła na straży no, naszej praworządności, tak? Czyli był ten sprzeciw jednak. No, jak to się potoczyło się teraz bardzo dobrze. I miejmy nadzieję, że wspólnie będziemy pracować nad tym, żeby było jeszcze lepiej.
Silna Polska, silna Unia, silna kandydatka do Europarlamentu Olga Radwan?
Tak, tak, tak.
Tak? Przyglądając się twoim przygotowaniom do udziału w głosowaniu 9 czerwca, w programie, który prezentujesz, można powiedzieć, że widoczny jest progres twojej kampanii i coraz większej sympatii osób, które gdzieś zauważają. Ja powiem szczerze, że z przyjemnością przyjdzie mi śledzić dalszy postęp.
Bardzo mi miło.
I będę czekał na wyniki tego głosowania, życząc samych sukcesów.
Dziękuję bardzo, bo to jest bardzo miłe i bardzo ważne, że jak się dostaje takie chociażby dobre słowo, to jest bardzo miłe i bardzo doceniam. Dziękuję.
Dziękuję pięknie.